Tak szybciutko chciałem poruszyć dwie opcje dodatkowego zarobku na Uberze. Jedna jest znana, druga dopiero dzisiaj wyszła na Northeast, także warto o tym wspomnieć. Pierwsza to jest Advanced Booking. Jeśli ktoś się decyduje, ja robię je dosyć często i no w moim przypadku one działają, bo no dają większe stawki jest za jedno zlecenie niż normalnie, gdy przychodzi prosto od klienta. No tutaj dochodzi organizacja. Trzeba to po prostu sobie dobrze zorganizować, no bo może się zdarzyć, że po prostu zaakceptujesz bookinga, który będzie za 2 czy 3 godziny, a dostaniesz jakąś tam robotę gdzieś tam w inny region miasta i może się okazać, że dojazd do klienta będzie na przykład 10 mil. Także tu trzeba sobie troszeczkę przeanalizować swój styl pracy. No i po prostu pamiętać o tym bookingu, żeby się mniej więcej w tamtym regionie, gdzie ten booking będzie, po prostu się tam kręcić, przyjmować roboty, zlecenia w tym, żeby to wszystko grało, bo żeby to miało tak zwane ręce i nogi, to trzeba to po prostu sobie opracować. Drugi sposób na zarobek, no to dzisiaj wyszło UberX Share. No w teorii to jest dokładnie to samo, co na Uber Eats, gdy robisz zlecenie i ci dorzucają na przykład ekstra jakieś gdzieś tam coś tam. Czy to będzie działać? Tego nie wiem. Wiem, że na Uber Eats czasami to działa, czasami nie. Czasami działa w taki sposób, że robiłem takie rzeczy, nie mówię, że nigdy tego nie robiłem. Robiłem, ale czasami się nie opłacało, bo po prostu wiem, że byłem w takim terenie, że po prostu gdy to odrzuciłem, to za chwilę i tak ta robota do mnie przyszła już za większą stawkę, bo po prostu całość musieli zapłacić. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie działać na Uber, normalnie na Uberze. Zobaczymy. Ja osobiście, jeśli ktoś by się mnie zapytał, czy będę to robić, na początku nie wiem, na początku chcę zostać tak jak cały czas ekskluzywny tylko dla jednego klienta, bo to też od klienta zależy, czy sobie zezwoli na to, żebyś ktoś mu się dosiadł. Jeśli u mnie zostanie klient, ja wolę zostać, tak jak mówię, ekskluzywny dla jednego klienta i bo czasami wieczorem może się okazać, że taka jedna drobna przejażdżka <laughs> może się zakończyć jakąś awanturą. To też jest taki właśnie system ostrzegawczy, że na przykład jedzie gościu na imprezę, a tutaj się będzie chciał ktoś, no, Uber Assist, na przykład ktoś jakiś z małym jakimś niedowładem ręki czy coś może się dosiąść albo z psem i tutaj może powstać konflikt, bo pies musi być przewodnik zabrany, także tutaj miałbym to na uwadze, naprawdę zastanawiałbym się na początku, jedną, dwie roboty zrobić i zobaczyć, jak to będzie wyglądać.